No tak jak Marta pisze, tutaj jest ogromna korelacja między ADHD a uzależnieniami. Są tacy i w świecie nauki psychiatrzy, którzy twierdzą, że 80-90% ADHD-owców jest realnie od czegoś bardzo uzależniona i to nie mówimy tylko o...
A dlaczego? Bo wasz organizm pożąda dopaminy. A co powoduje nagły skok dopaminy biochemicznie? No co?
No tak.
To alkohol, narkotyki, nikotyna, telefon, kofeina.
Telefon.
To są szybkie, tanie, nie wszystkie tanie, no tam narkotyki się zmarnuje.
Nie, nie wszystkie.
Skuteczne i szybkie sposoby na podniesienie, drastyczne podniesienie poziomu dopaminy. I co, możecie to załatwić innym sposobem.
Banie z lodem. A ten patent, co mi mówiłeś, żeby moczyć twarz w misce z lodem.
Również podnosi poziom dopaminy, ale w okresach takich zimowych lub ewentualnie jeżeli finanse wam na to pozwalają, kupić sobie taką chłodzoną wannę, gdzie można kontrolować sobie temperaturę i codziennie rano do niej wskakiwać, czy też brać zimne prysznice.